Nie zmienia się stan pięć do zera dla zawodnika w czerwonej koszulce i w niebieskim kasku, dla Józefa Gilewskiego.
No. No, to bardzo celny cios, nie wiadomo czy nie zaliczony, ale z dystansu zaliczony cios czy nie zaliczony?
Nie, nie zaliczony.
Nie zaliczony. Bezpośrednie prawy wszedł. No, znowu, znowu, znowu wszedł silny cios Adamka, niezaliczony, nie wiem, tak.
Prawy, tak, ten prawy był. Był u celu.
Zaliczony, tak.
Nie ma go jednak w komputerze.
Nie ma w komputerze. No, trzeba przyznać, że Adamek w tej rundzie pokazał się z lepszej strony już, tak jakby uspokoił sytuację, boksuje tymi ciosami prostymi, ale które są, nie ma odzwierciedlenia w punktacji. No.
No, opanował się. Widać to właśnie także, że już Gilewski nie zwiększył swojej przewagi, no ale nie pojawiło się także nic po stronie zawodnika w niebieskim narożniku.
Mm, niestety.
pięć do zera.
Trzej sędziowie muszą w jednej sekundzie zaliczyć ten cios. No, będzie bardzo ciekawa czwarta i, i piąta runda będzie ciekawa.
Teraz mamy końcówkę właśnie. Końcówkę, końcówkę rundy już widzieliśmy.
Czy to tempo, które narzucił Gilewski, wytrzyma sam, czy, czy